Bilety mają. Taki urok tego pierwszego, znaczy tego streamu, w którym gramy nasze freerolle. Więc tam oprócz tego biletu do Sunday Million również będą trzy bilety do Sunday Storm. Ja właściwie ten turniej mogę sobie gdzieś tutaj wyświetlić. To jest, ok, tu mamy open-ended, jeden bet na pewno sprawdzimy na pozycji. To jest nasz dzisiejszy freeroll, 99 osób zaczęło grę. Trafiamy nutsa, przeciwnik dosyć mocne bety uskutecznia. My jesteśmy na dosyć głębokich stackach, na bardzo głębokich stackach, więc wolę zrobić przebicie już teraz. Łukasz 743, również 10. miesiąc z rzędu. Subskrypcja, bardzo dziękuję za wsparcie streamu przez 10 miesięcy. O, dostaliśmy all-ina podczas posiadania nutsa, przeciwnik drawing dead, więc oczywiście i mamy bardzo duży stack, to jest ten turniej, jeżeli dobrze widziałem, 22 z jednym rebujem, jednym addonem. Zestakowaliśmy się na 150 blindach, co wydaje mi się mocno optymistyczne ze strony przeciwnika. Tutaj zrobimy check raise i raczej będziemy się stakować. Mamy gutshota i draw do koloru przeciwko podbicia z późnej pozycji na mniej niż 20 blindach. Tak, 22 z jednym rebujem na addony na 150 blindach z jedną parą przeciwko podbiciu. Ok, my tu zrobimy przebicie. Nie ma specjalnego znaczenia. Może takie, że przeciwnik już widział od razu, że jesteśmy skomitowani. Na 10 blindach zagramy all-ina przeciwko dużemu blindowi. Ok, co musimy trafić? O, bardzo dużo autów mamy. I nic z nich nie trafiamy. Odpadamy z turnieju Big 82 na miejscu 78. 207 dolarów za naszą fatygę. Turniej trwał 4,5 godziny. Pierwszy turniej w kasie dzisiaj.